Nie sądziłam, że będziemy rozmawiać o koleżankach i kolegach Beaty Szydło. Wie pan, ja mam dużo kolegów i koleżanek.
Za czasów rządów koalicji Platformy Obywatelskiej PSL-u pani wielokrotnie krytykowała zjawisko kumoterstwa, nepotyzmu w spółkach Skarbu Państwa i innych instytucjach państwowych. Tymczasem we wczorajszym Pulsie Biznesu opublikowaliśmy listę 1000 osób, które już za pani rządów, dzięki pani decyzjom bądź decyzjom podległych pani ministrów, to są działacze PiSu rodziny, działacze PiSu znajomi, działacze PiSu. Wszystkie te osoby zdobyły posady różnego rodzaju w spółkach i instytucjach państwowych. Czy z tej perspektywy nie uważa pani, że tamte deklaracje były hipokryzją? Szczególnie, że wśród tych osób są osoby pani koledzy i koleżanki osobiści, tacy jak pan Filip, pan Kozik, pan Włoszek, pani Bigos-Jaworowska, pani Pieczka. Jak pani się do tego odnosi?
Panie redaktorze, spodziewałam się bardziej ambitnego pytania, powiem szczerze. Nie sądziłam, że będziemy rozmawiać o koleżankach i kolegach Beaty Szydło. Wie pan, ja mam dużo kolegów i koleżanek, więc możemy tutaj porozmawiać sobie dłużej na ten temat. To jest oczywiście żart, ale proszę nie sprowadzać dyskusji o zarządzaniu spółkami Skarbu Państwa do takiego poziomu.